Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przy mikrofonie Broda i pragnę Was zaprosić do obejrzenia filmu na temat gry Fire Commander, która miała premierę parę dni temu. Odkryłem ją przypadkiem i jeżeli ktoś ma skojarzenia z innymi symulatorami tego gatunku, to muszę Wam powiedzieć, że w podobną grę grałem na przełomie 2010 lub 2012 roku. Jest to ciekawa propozycja dla tych, którzy odnajdują się w szybkim myśleniu, wydawaniu rozkazów oraz ogarnieniu terenu, na którym dzieje się akcja. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę i dzwoneczek. Wspieracie mnie tym samym do dalszych materiałów, a ja nie przedłużając, zapraszam Was na film.
I'm approaching someone.
W Fire Commander wcielamy się w dowódcę oddziału strażaków, który opowiada nam o misjach strażackich. Do dyspozycji mamy członków załogi, a także pojazdy. Początek gry to nudny tutorial, ponieważ gra jest na tyle prosta, że wystarczy parę chwil, aby połapać się, o co tutaj chodzi. Nie podobało mi się rozłożenie gry. Misje początkowe, o ile szybkie i potrafiące sprawnie przejść od początku do końca, dawały mi pewną satysfakcję i radość. Natomiast pierwsza misja fabularna strasznie mnie znudziła. Myśląc, że kończę już przygodę i zakończyłem sukcesem akcję ratunkową, to dostawałem kolejne scenki, co okazywało się nużące.
On my way.
Przed tymi wszystkimi wydarzeniami mamy jeszcze opcjonalny tutorial do przejścia.
On it.
Ktoś, kto chce nauczyć się mechanik gry od razu, może z niego skorzystać.
Engine 101 reporting.
Fire Commander to gra o strażakach autorstwa polskiego zespołu Atomic Wolf i Pixel Crow Games.
Fire inside of the gas station building. We need to go inside to close trapped.
Mamy tu do rozegrania około 30 misji od gaszenia ognia po walkę z wyciekiem toksyn, od ratowania ludzi po cenny sprzęt. Doświadczamy całego wachlarza wyzwań, przed którymi stoją strażacy.
I'm blocked. Roger that.
Robimy użytek z pojazdów, specjalizacji strażackich oraz narzędzi, kreatywnie łącząc je, aby odkryć nowe sposoby radzenia sobie w każdej sytuacji. Mierzymy się z takimi zagrożeniami jak ognisty podmuch, dym czy materiały szczególnie podatne na ogień.
We have just arrived at the Montague North office. It's a one-story building, and from what we've seen, fire is spreading from the back.
Nasza strażacka przygoda ma w sobie także trochę elementów RPG, ponieważ możemy ulepszać statystyki, skille postaci, wysyłać ich na siłownię do pokoju socjalnego, by zregenerowali swoje siły na kolejną wyprawę.
Flames are visible both outside and inside the office. We're proceeding with the evacuation of employees.
Sterowanie jest dość proste. Wystarczy kliknąć na mapie myszką, aby nasi kompani przemieścili się.
I'm blocked.
Przy wozach jest o tyle lepiej, że naciskając klawisz F na klawiaturze możemy sami sterować pojazdem. Takie trochę mini GTA. Pomaga to bardzo w lepszym ustawieniu pojazdu z wodą, na przykład od razu tyłem do budynku, gdy nasi strażacy potrzebują uzupełnić zapasy i nie muszą obiegać auta dookoła.
Denerwujące jest to, że strażacy wybierają sobie, który ogień chcą gasić i co jakiś czas musiałem sprawdzić, czy na pewno pomieszczenie jest dogaszone, czy żaden płomień nie pozostał tląc się, ponieważ w tym czasie nasz strażak mógł wybrać inny obszar do gaszenia. Zazwyczaj wyglądało to tak, że chciałem ugasić na przykład stół, a nasz kompan biegł gasić szafki czy inne przedmioty zamiast tego, który jest teraz aktualnie najważniejszy i spowoduje nierozprzestrzenienie się pożaru. Tak, mamy tutaj bardzo ciekawą funkcję, która powoduje, że z małego ognia, nie gasząc go prawidłowo lub nie gasząc go z dwóch stron, możemy bawić się z nim bez końca. I tak oto nie mogłem poradzić sobie za pierwszym razem na uczelni, kiedy źle podszedłem z początku do tematu i straciłem kilka cennych minut czy sekund, aby ogień mógł na spokojnie dotrzeć do ludzi, zabijając ich, co spowodowało, że musiałem zacząć od nowa. Każda z misji gaszenia pożaru rozpoczyna się z karetką i cysterną z wodą. Trzeba pamiętać, aby dobrze je rozstawić, gdyż źle ustawione mogą spowolnić całą akcję ratunkową. Dobrze przemyślane rozwiązanie, które powoduje, że musimy bardziej wytężyć nasz umysł. Nasi kompani mogą wyważać drzwi, przecinać ogrodzenia, hakować komputery, aby wprowadzić pojazdy na plac, a także ratować ludzi, którzy są nieprzytomni i eskortować ich do karetki. Musimy także obserwować cały czas poziom wody strażaka, który kończy się co chwilę i trzeba go uzupełniać. Jest to dość interesujące pod względem strategicznym, aby planować co chwilę wymianę strażaka na miejscu, by zachować ciągłość gaszenia. Mamy parę typów strażaków: technika, medyka, zwykłego strażaka, a także strażaka pracującego na wysokości, a raczej dobrze radzącego sobie z wysokościami. Za każdą misję dostajemy punkty doświadczenia, które później możemy wykorzystać podczas rozwoju naszych postaci.
Is John Zaromski. I've worked for the National Fire Department for 25 years, and oh boy, do I have some stories to tell. People may think being a fireman is like being a superhero, risking your own life to save others.
Mówiąc o grafice, tekstury są całkiem niezłe i nie jest to najwyższy poziom jakości, ale na taką grę są estetyczne. Dobre oświetlenie, kolory, tutaj twórcy przyłożyli się do nadania odpowiednich barw. Idąc dalej za tropem, jeżeli jest to gra o strażakach i ogniu, można by było mocniej przyłożyć się do efektów pożaru. Nie jest to szczyt możliwości i wygląda on nieco blado w porównaniu do innych gier. To samo tyczy się fizyki wody i jej wyglądu. Nie będę powtarzał dwa razy, ale też mogli spróbować podciągnąć jej efekty. Gra jest także bardzo płynna i nie odczuwałem spadków klatek na sekundę. Płynne przejścia pomiędzy animacją a faktycznym gameplayem, sprawne przewijanie mapy, tutaj duży plusik dla twórców. Nie miałem sytuacji, abym się zgliczował, zawiesił, aby gra wyrzuciła mnie do pulpitu. Nawet ba, miałem sytuację, że odpaliłem dwie gry jednocześnie poprzez szybkie naciśnięcie myszki i z tym także nie było problemu. Gra nadal działała świetnie.
Fire extinguished. Okay.
Jeśli chodzi o ścieżkę dźwiękową, to tutaj po prostu mamy zwykłą muzyczkę, prawdopodobnie z bazy audio. Jeżeli nie, to mnie poprawcie. Ja wyciszyłem dlatego, że potrzebowałem spokoju, by skupić się na wykonywaniu poszczególnych zadań i ratowaniu życia zagrożonych cywilów. Same elementy otoczenia, dźwięk pożaru, wody, krzyków, niszczonych rzeczy przez pojazdy jest bardzo miły i przyjemny dla ucha. To akurat muszę pochwalić, gdyż po przybliżeniu mapy naprawdę miło mi się tego słuchało. Odpowiedzi jednostek w radiu brzmią bardzo realistycznie. Im dłużej grałem, a na to zazwyczaj mam mało czasu i staram się wsiąknąć na 100% w grę, to tutaj wydawało mi się, że tracę czas na coś, co jest bardzo powtarzalne. Nie miałem historii, która by mnie wciągnęła, nie miałem tego błysku w monitorze, który spowodowałby, że posiedziałbym dłużej przy kompie. Nawet ostatnio recenzowane przeze mnie Stray sprawiło, że z początku nieprzyciągająca tytułem i otoczką gra sprawiła, że naprawdę zapragnąłem wycisnąć z niej wszystkie sekrety. A tutaj jest to gra stricte dla miłośników strategii, planowania, szybkości podejmowania decyzji i cierpliwości, ponieważ gdy przegramy misję albo save, albo jak tego nie zrobimy, zaczynamy od nowa. Gdy muszę patrzeć, jak strażacy gaszą pożar za pożarem, gdy wybuchają beczki lub olej i rozprzestrzenia się on od nowa, wpływało to na mnie, że naprawdę podpierałem się ręką i obserwowałem, co dzieje się na ekranie z ogromnym znudzeniem. Czego nie dopowiedziałem wcześniej, to to, że możemy ulepszać także naszą jednostkę, aby na przykład na siłowni mogło pomieścić się więcej osób, czy w pokoju socjalnym. Jeżeli lubisz gry taktyczno-strategiczne, jest ona w 100% dla Ciebie. Jeżeli nie, to obejrzyj YouTube'a, jeżeli masz wolne środki pieniężne, zakup ją, jeżeli nie masz wolnych środków, to pożycz od kolegi albo poczekaj na promocję. W dobie dzisiejszych gier i zalewu tytułów praktycznie codziennie ciężko wychwycić jakąś perełkę. Uważam, że jako patriota, a studia są rodzime, powinniśmy wspierać naszych twórców. Ja daję szansę i uważam, że powinni wprowadzić parę aktualizacji, które poprawiłyby wygląd wody i ognia. Pozostałe aspekty gry mi bardzo odpowiadały.
I see. I'll dispatch a unit.
Bycie strażakiem nie jest łatwe, więc duży plus za chęć pokazania nam ich pracy, nawet w takiej formie jak gra. Przy mikrofonie Broda, pamiętajcie o subskrypcji kanału, kciuku w górę i komentarzu, co wy sądzicie na temat tego tytułu. Czy graliście i czy wam się podobał. Pozdrawiam was serdecznie, cześć!